Cześć, tu Aitra. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w 18. lekcji programowania w C++. Dzisiejszy temat to dynamiczne tablice dwuwymiarowe. Ostatnim razem pokazałam Wam, w jaki sposób tworzyć dynamiczne tablice jednowymiarowe. Poznaliście wtedy operator new oraz delete, tak? Operator new pozwalał Wam alokować pamięć, tak, potrzebną pamięć, a operator delete ją potem zwalniał. Wiązało się to ze stworzeniem wskaźnika, a następnie za pomocą operatora new alokowaliśmy potrzebną pamięć. W przypadku tablicy dwuwymiarowej sytuacja jest troszeczkę trudniejsza, ponieważ tablica dwuwymiarowa posiada wiersze i kolumny, więc nie wystarczy nam jeden pojedynczy wskaźnik, aby to wszystko ogarnąć. Aby stworzyć dynamiczną tablicę dwuwymiarową, tak naprawdę musimy stworzyć wskaźnik na tablicę wskaźników. Brzmi to może troszeczkę strasznie, ale przeanalizujemy to na przykładzie tablicy mającej 5 wierszy i 10 kolumn. Pierwszą rzecz, jaką musicie stworzyć, to musicie stworzyć wskaźnik, który będzie wskazywał na tablicę 5 wskaźników. Jak to robimy? Piszemy najpierw int, tak, czyli generalnie chcemy tablicę intów. Jakbyście chcieli double'a, to to byłby double. Piszecie int, potem piszecie podwójną gwiazdkę, to znaczy się, że będziemy definiowali tablicę wskaźników, potem nazwa tego wskaźnika, potem robicie new int i potem gwiazdka, a w nawiasie podajecie 5. To oznacza się, ta strona, także deklarujemy tablicę, która jest tablicą wskaźników na int. Następnie rezerwujemy pamięć na 5 wskaźników na int. Tak, to jest wskaźnik na int. Ok, i w tym momencie mamy tablicę 5 wskaźników na int. I teraz każdy z tych wskaźników musimy zadeklarować, musimy dla niego zarezerwować pamięć. Czyli 5 wskaźników to będzie tablica od 0 do tablica od 4, tak? Bo to jest mimo wszystko tablica. No to tablica od 0 to jest nasz wskaźnik na int. No to deklarujemy, że chcemy new int od 10.
I w tym momencie wiersz zerowy, tak, może pomieścić 10 intów. Potem robimy tablicę od 1 i znowu new int od 10. Tak, czyli wiersz pierwszy może pomieścić 10 intów. I jak dojdziemy do 4, dokładnie to samo. Czyli w tym momencie mamy 5 wierszy. Każdy z tych wierszy ma 10 kolumn. Możecie zauważyć, że te liczby tutaj mogą być różne. Tak? Czyli mogłabym sobie stworzyć tabelę, w której liczba kolumn jest różna w zależności od numeru wiersza. Można takie rzeczy tworzyć, aczkolwiek my się w to tu nie będziemy bawili. My założymy, że u nas liczba kolumn w obrębie wiersza będzie cały czas stała. Czyli to, co tutaj stworzyliśmy, pozwoliło nam zadeklarować dopiero tablicę o wymiarze 5 wierszy i 10 kolumn w każdym wierszu. Dobra, skopiujmy to sobie i zobaczmy, że to rzeczywiście się nie wywali. Otwórzmy sobie nowy projekt. Lekcja numer 18, wstęp. Ok. To usuwamy. No, trochę za dużo mi się usunęło. Ale mi to śmiesznie skopiował. Dobra, to w takim razie bez kopiowania. Najpierw podwójna tablica, tak? Tablica wskaźników. <clears throat> Tablica. I to wiemy, że to już tablica intów. Teraz piszemy, że to jest new int gwiazdka od 5. To znaczy się, że zadeklarowaliśmy tablicę, której elementami są wskaźniki na int. Więc teraz idziemy. Tablica od 0 to ma być new int od 10. Tak, czyli mamy w tym momencie deklarację 10 kolumn w pierwszym wierszu i to sobie skopiujmy. 1, 2, 3, 4. Widzicie, że powtarzam tą operację, więc już by się tutaj mogła pojawić sugestia, żeby zamiast czegoś takiego używać pętli. Dobra, na razie to sobie skopiujmy i zobaczmy, jak to działa.
Dobra, zapisane, zbudujmy. Widzicie, że nie ma błędów. Zobaczcie, że nic się nie wydarzyło. No i słusznie, że nic się nie wydarzyło, ponieważ zadeklarowałam tablicę. Więc teraz omówmy sobie, jak tą pamięć zadeklarowaną zwolnić, bo w tym momencie stworzyłam wyciek pamięci. Teraz tak, zwalniamy pamięć od tyłu, czyli najpierw muszę zwolnić pamięć ze wszystkich wierszy. Tak, czyli najpierw zwalniam wiersze. 1, 2, 3, 4. A następnie muszę zwolnić tą tablicę, tak? Czyli tą pierwszą tablicę, w której przechowuję wskaźniki. I znowu zobaczycie, że nic się nie wydarzy. No i słusznie, bo znowu nic z tablicą nie zrobiłam. Tak? Jedynie mam zadeklarowaną pamięć i zwolnioną pamięć. Teraz pomiędzy tymi dwoma rzeczami mogę robić z tablicą co chcę. Czyli wypełnijmy ją najpierw liczbami. Dobra, wypełnijmy ją jakimiś liczbami. To jest tablica podwójna, więc potrzebuję podwójnej pętli. Pierwsza pętla to jest i i przebiega po ilości wierszy, czyli od i równego 0 do 5. Druga pętla jest pętlą wewnętrzną i będzie mi przebiegała po numerze kolumn, tak? Czyli muszę mieć do 10. I teraz wypełnimy takimi liczbami. Weźmy, że tablica i j będzie miała wartość równą i plus j. Czym się muszę wypełnić? Tak, czyli tablica na i tej pozycji, i tym numerze wiersza, i w j tej kolumnie będzie miała wartość równej sumie, tak, numeru wiersza i numeru kolumny. Zobaczcie, że mimo że tablica została zadeklarowana w taki śmieszny sposób, to korzystamy z niej całkowicie normalnie. Tak? Dobra, ale to znowu nic mi nie da. Wyświetlmy sobie jeszcze tą tablicę. Do 5, for j do 10 i teraz wyświetlamy cout. Wyświetlamy tablica i, tablica j. Teraz tak, tutaj sobie wyświetlmy tabulator, żeby nam te liczby na siebie nie wpadły. A tutaj sobie wyświetlmy koniec linii, aby wiersze poszczególne były w nowej linii. I w tym momencie już powinniśmy móc coś zobaczyć.
Tak? Zobaczcie, że wszystko jest ładnie, pięknie. Mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć wierszy. Mam 10 kolumn i zobaczcie, że rzeczywiście na przykład tutaj, czyli mamy wiersz drugi, kolumnę trzecią, jest element 5. Czyli widzimy, że to ładnie zadziałało. Teraz kwestia jest taka, że tego nie będziemy deklarowali w ten sposób, bo to jest bardzo słabe. To się deklaruje w pętli. Tworzycie sobie pętlę i teraz co robicie? Po prostu robicie, że tablica od i to się równa new int od 10. Tak? Nie będę powtarzała tego 4 razy, zrobię to za pomocą jednej pętli. I tak samo to zwalnianie. Tego się nie robi w ten sposób, tylko znowu zróbmy to w pętli. I mamy i, tutaj mamy do 5. I teraz co zwalniamy? Piszemy delete i tablica i podajemy od i. I wówczas ta jedna pętla wykona nam te 4 zwolnienia. Tak? Wygląda to teraz dużo lepiej. Zobaczmy, że nic się nie zmieniło i program będzie działał dokładnie tak samo. A gdzieś zgubiłam średnik. Tak, widzimy, że działa dokładnie tak samo. I teraz ta forma pozwala Wam już na deklarowanie tablicy dwuwymiarowej dynamicznej, tylko widzicie, że te wymiary są na razie liczbami stałymi. Ale ponieważ ta tablica jest dynamiczna, więc równie dobrze wymiary możemy pobrać od użytkownika. Int wymiar 1, wymiar 2. No to pobieramy od użytkownika. Podaj wymiary tablicy. Wymiar 1, wymiar 2. I w tym momencie piątkę zastępuję wszędzie przez wymiar 1. Tak, wszędzie piątkę zastępuję przez wymiar 1. A dziesiątkę zastępuję przez wymiar 2.
Ok, to jest chyba wszystko. Nie widzę więcej piątek i dziesiątek. I teraz zobaczcie, że będę mogła podać wymiary. Na chwilę, na pierwszej kolejności podam takie same, jak mieliśmy przed chwilą. I zobaczcie, że powstała mi dokładnie taka sama tablica. Tak? A wymiary zostały podane przeze mnie w trakcie działania programu. Tak, widzimy, że działa. I o to właśnie chodzi. Tak, z tablicą dwuwymiarową, która jest tablicą dynamiczną. Najpierw możecie sobie pobrać wymiary od użytkownika. Następnie deklarujecie sobie tablicę wskaźników i ta tablica musi zawierać ilość wskaźników, która będzie odpowiadała ilości wierszy, czyli w tym wypadku wymiar 1. I w tym momencie moja tablica tak naprawdę to jest, zawiera wskaźniki na wymiary kolumn. Tak więc następnym krokiem jest deklaracja, jak wiele danych ma być w poszczególnych kolumnach, czyli dla każdej kolumny od 0 aż do, dla każdego wiersza od 0 aż do wymiar 1 deklaruję pamięć, tak, na wymiar 2 danych. Tak, czyli w tym momencie deklaruję tablicę, która będzie miała wymiar 1 wierszy i wymiar 2 kolumn w każdym wierszu. Tutaj akurat zapełniam <clears throat> tablicę danymi. Ja wybrałam po prostu i plus j. Tutaj nie robię nic innego, tylko wyświetlam tą tablicę na ekranie. A tutaj następuje zwalnianie. I zwalnianie jest w odwrotnej kolejności, czyli najpierw muszę zwolnić wszystkie wskaźniki tablica od i, co mogę również zrobić w pętli, a następnie muszę zwolnić wskaźnik główny. I w tym momencie mamy program, który działa poprawnie i który nie ma żadnych wycieków pamięci, tak? Tak to działa. Tutaj mamy. Tak to działa i tutaj dokładnie to samo było zrobione. Więc jakbyście chcieli sobie dodać komentarze, to tu by było tak. Pobranie danych od użytkownika tak. Tutaj nie robię nic innego, tylko następuje alokacja pamięci na tablicę Tak, tutaj nic, tutaj to co robię, to wypełniam tablicę danymi. Te dane możecie również pobrać od użytkownika. Tutaj z kolei wyświetlam tablicę. Kiedy skończyłam pracę z tablicą, czyli zwalniam pamięć. Tak to wygląda. Tak, czyli najpierw pobieracie sobie od użytkownika dane, potem alokujecie pamięć, wypełniacie tablicę danymi. Ja tutaj ją wypełniłam z automatu, wy możecie na przykład poprosić użytkownika o wprowadzenie danych. Potem wyświetlam tablicę, a potem zwalniam pamięć. I to jest wszystko, co musicie wiedzieć. Zróbmy sobie jakiś przykładzik, żeby lepiej zrozumieć omawiany temat. Mamy napisać program, który pobiera od użytkownika wymiar tablicy i stworzy tablicę o podanych wymiarach. No to to przed chwilą zrobiliśmy. Następnie, dane mają być wprowadzone do tablicy przez użytkownika. Czyli tu jest pewna różnica. Zróbmy sobie jeszcze raz to. Lekcja numer 18, zadanie ekstra pierwsze. Jeszcze raz sobie to stworzymy od podstaw, żebyście utrwalili sobie, jak to się robi. <clears throat> Tego nie potrzebujemy. Dobra. Int, wymiar 1, wymiar 2. Dobra. Cout. Podaj wymiary tablicy. Cin. Wymiar 1, wymiar 2. Tak, czyli wprowadziliśmy dane do naszej tablicy. Teraz <clears throat> musimy zadeklarować tablicę. Weźmy, że to będzie znowu tablica intów, czyli mamy tablicę wskaźników. I tu znowu będzie new int, ale tu muszą być wskaźniki. Tak, w tym momencie mam zadeklarowaną wymiar 1, tak, wskaźników. I teraz trzeba te wskaźniki również przydzielić im pamięć, tym wskaźnikom również przydzielić pamięć. Czyli od i do wymiar 1 przydzielamy im pamięć, tak? Czyli tablica od i to jest nic innego, tylko new int od wymiar 2. Mam przydzieloną pamięć. Teraz, żebyście nie zapomnieli, od razu przesuńcie się kilka linii niżej i zwolnijcie tą pamięć. Czyli znowu robimy w pętli i wymiar 1.
Tak, czyli najpierw zwalniam pamięć z każdego wiersza, a następnie zwalniam pamięć, w której są przechowywane wskaźniki. Dobra. Pomiędzy tym a tym tutaj mogę sobie robić z tablicą co chcę. Mamy pobrać dane do tablicy od użytkownika. Wymiar 1, wymiar 2 i tutaj pobierane dane. Podaj element i wprowadzamy go do tablica IJ. Tutaj nam użytkownik poda dane, to jeszcze zostaje nam wyświetlić tą tablicę. IJ wymiar 2 i wyświetlamy, czyli cout tablica I J. Dołóżmy tu tabulator, żeby nam nie wpadły liczby na siebie, a tutaj znak nowej linii. OK, i to powinno zadziałać. Bierzmy jakąś niedużą tablicę, żebym tych danych nie musiała jakoś dużo podawać. A to muszę po kolei. Tak widzimy, że rzeczywiście dane, które ja podałam, zostały wprowadzone do tablicy i ta tablica została wyświetlona. Więc wszystko ładnie działa. Dobra. Bardzo podobne zadanie, tylko mamy wyznaczyć element największy w tablicy. OK, więc stwórzmy sobie nowy projekt. Lekcja numer 18. Zadanie drugie. Teraz już pokopiuję część rzeczy. Jak już dwa razy zrobiliśmy wszystko od podstaw, to już nie ma potrzeby trzeci raz jeszcze tego robić. Czyli teraz tak, co sobie skopiujemy? Skopiujemy sobie pobranie wymiaru, stworzenie tablicy i pobranie liczb. Czyli to sobie skopiujemy. Dobra. Teraz musimy sobie skopiować zwolnienie tablicy.
Dobra. A tutaj musimy wyznaczyć element największy. Najpierw przyjmijmy, że ten element największy ma wartość pierwszego elementu tablicy. I teraz musimy sprawdzić, czy istnieje większy. J wymiar 2 i tutaj sprawdzamy. Ja chyba nam wystarczy sam if. Dobra, czyli jeżeli tablica i j jest większa od maksimum, to co robimy? To wartość maksimum przybiera i j. Jeśli jest mniejszy, to nas to tak naprawdę nie interesuje, bo szukamy maksimum. I wyświetlamy komunikat. Element największy jest równy i tyle. Widzimy, że to dosyć proste. Ok, zbudowało się, uruchamiamy. Znowu nie bierzmy jakiejś dużej tablicy. Minus 4, 3, 9, 1, 3, 4, 7. Tak, i element największy to był 9. Taki podałam. Więc widzimy, że to wszystko ładnie zadziałało. Więc jak widzicie, znowu to, czego się musicie nauczyć, to tak naprawdę to jest definiowanie, tak, tej nowej tablicy, w jaki sposób sobie zadeklarować pamięć, pamiętać, żeby ją zwolnić, aby nie tworzyć wycieków pamięci, a z tablicami dwuwymiarowymi pracujecie tak jak do tej pory, tak? Nie ma żadnego problemu. Więc mam nadzieję, że to wszystko, mimo tego, że nowe i może na pierwszy rzut oka wydawać się trudne, jest spokojnie do ogarnięcia. Dobra? Przygotowałam Wam dwa zadanka, żebyście mogli sobie przećwiczyć. Macie napisać program, który pobiera od użytkownika dane, pobiera liczby i elementy ujemne zastępuje zerami. Dobra. Lekcja numer 18. Dobra. Ok, jest binarka. I znowu podamy w miarę jakieś nieduże, żebym nie musiała tych elementów podać jakoś bardzo dużo.
Tak, i zobaczcie, minus 3 zostało zastąpione 0. Tak, potem było 2, minus 3 zostało zastąpione 0, minus 4 0, minus 5 0, 3 i 2 było, 0 i 4 było. Tak, czyli widzimy, że program zadziałał poprawnie. Dobra. Początek jest taki sam. Element o największej wartości bezwzględnej, to znaczy się, że jak mamy na przykład minus 4 i 2, to elementem o większej wartości bezwzględnej będzie minus 4, tak, bo wartość bezwzględna z minus 4 to jest 4, a 4 jest od 2 większe. Ok, więc przejdźmy teraz. Lekcja numer 18, zadanie czwarte. Dobra, jest binarka. I znowu jakąś niedużą tablicę podajmy. Minus 9, minus 19, 3, 20, minus 21. Tak i widzimy, że elementem o największej wartości bezwzględnej jest 21. To co by się zgadzało, tak? Bo największa wartość bezwzględna to jest 21, tak? I to jest możliwie największa wartość bezwzględna, jaką jesteśmy w stanie otrzymać, tak? 20 jest troszkę mniejsza, więc super. Nasz program działa. Wyznaczyliśmy największą wartość bezwzględną, tak? I to będzie tyle, co chciałam Wam dzisiaj pokazać, tak? Czyli zobaczyliście, w jaki sposób tworzyć tablice dynamiczne dwuwymiarowe, jak z nich korzystać. Udało się zrobić jakieś zadanka wspólnie. No i mogę Wam życzyć powodzenia w zabawie z tablicami dwuwymiarowymi, dynamicznymi. Jeśli Wam się podobało, dajcie kciuczka w górę, zostawcie jakieś komentarze, zasubskrybujcie kanał. I cóż, do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć!